Dzień dobry, Beatko, witam Cię dzisiaj.
Cześć, cześć.
Ostatnio rozmawiałyśmy wstępnie o tym, jak można się odsładzać, odzwyczajać od smaku słodkiego, jakie zagrożenia czyhają na nas w momencie, kiedy przechodzimy z diety normalnej na dietę, no właśnie niby niskocukrową, ale opartą o różne słodziki chemiczne, które i tak pobudzają nasz mózg tak samo jak cukier, tak naprawdę podkręcając dalszy nawyk jedzenia cukru.
Mhm.
Powiedz mi dzisiaj, czy potrafiłabyś nam sprzedać jeszcze jakąś metodę, która jeszcze bardziej nas wspomoże na tej drodze odstawiania cukru?
Bardzo ważne jest, to jest tak, droga odstawiania cukru jest odstawiania, może znowu wejdźmy w to, w naukę umiaru korzystania z cukru, ale wiem, że jakby ogólnie o to chodzi, żeby tego jeść po prostu mniej i w bardziej uporządkowany sposób. To bardzo ważne jest to, zwłaszcza w przypadku kobiet, aby kierować się ku nabywaniu coraz większych umiejętności w panowaniu nad własnymi emocjami i myślami. Dlatego, że oprócz zadaniowych czynności typu regulujemy jedzenie, czyli jem regularnie, regularnie w sposób uporządkowany nie podjadam, wtedy też napady na jedzenie słodkiego, ochota na słodkie zdecydowanie może się zmniejszyć. Jem nieco więcej w pierwszej połowie dnia, dzięki temu łatwiej będzie mi opanować ewentualne jedzenie większej ilości słodkiego wieczorem. Nam będzie się chciało oczywiście jeść, tylko to panowanie będzie zdecydowanie większe. Tak samo składy, które są odpowiednio zasobne, na przykład w białko plus warzywa, również będą odpowiednio, że tak powiem, pomagały nam zarządzać insuliną, hormonem między innymi tak zwanym tuczącym. Oczywiście tutaj będziemy mieć takie inne jeszcze składniki, które i związki, które będą nam pomagały w panowaniu też nad tym jedzeniem, typu na przykład będziemy mieć na przykład cynk, będziemy mieć chrom, jeszcze będziemy mieć tam magnez, potas, będziemy mieć witaminy na przykład z grupy B i one tutaj też mogą działać właśnie wspierająco. Natomiast oprócz tego, inaczej, nawet jeżeli wykonamy wszystko perfekto, jeżeli chodzi o tą stronę dietetyczną, czyli o wykonywanie tego odpowiednio w sposób zadaniowy, to na przykład nawet jak nie będzie nam się chciało jeść, przepraszam, jak nie będziemy, nie wiem, głodne, głodni, jak będzie wszystko powiedzmy właśnie teoretycznie idealnie i my tak będziemy jeść, to na przykład przyjdzie jakaś sytuacja, która podziała na nas tak, że w jakiś sposób poczujemy się my niezadowolone, nieusatysfakcjonowane z jakiegoś zdarzenia albo z jakiegoś, nie wiem, zachowania kogoś w stosunku do nas i nagle zaczyna się dół. I nagle zaczynamy mieć różne myśli, nagle i nastrój nam spada. Już pomijam to, że u kobiety mamy ten cykl menstruacyjny, natomiast chodzi zwyczajnie o bodziec zewnętrzny, który na nas podziała. Zaczynają się kotłować myśli, nastrój spada i jest go. I sięgamy po coś, co nas po prostu wesprze. No jedzenie na nas nie nakrzyczy, słodkość na nas nie nakrzyczy, zawsze może być, a jak nie ma w domu, to zawsze można zejść do sklepu, <laughs> podejść, podjechać i też się pojawi. I tutaj są takie właśnie bardzo newralgiczne momenty, które powodują, że my po to jedzenie sięgamy, więc bezwzględnie praca nad sobą, nad tymi emocjami, czyli nad tą kontrolą emocji jest niezbędna i nad tym powstrzymaniem się, pohamowaniem siebie samej, samego przed sięgnięciem. Jest to ten moment kluczowy, to powiedzenie sobie nie. Po pierwsze wychwycenie tego momentu i po drugie zatrzymanie się w tym momencie. Tak.
<clears throat> Tak, bo powiedziałaś, że bardzo ważne jest właśnie wychwycenie momentu, kiedy już czujesz, że emocje biorą górę, nie? Że nawet jeżeli ty
Kusi nas, strasznie nas ciągnie do tego, żeby jednak zaspokoić ten ruch, tę potrzebę cukru.
wzięcie coś, nie? Właśnie, żeby się tak troszkę otumanić, trochę się otruć, bo wtedy będziemy mniej czuć.
Mhm. Zajmujemy się też wtedy czymś innym, tak.
Aha, i ja ci powiem, jest taka metoda Kaizen, jak się to mówi, metoda Kaizen,
Małych kroczków.
tak, tylko wytwarzania nowego nawyku. I jako że my tu mówimy o tym, że trzeba zmienić nawyk, który nas nie wspiera, na nawyk wspierający, zdrowszy, jest taka zasada 30 minut, która mówi o tym, że jeżeli już dotarła do ciebie informacja, masz już tą świadomość, że to jest ten moment, kiedy chcesz po coś chwycić, co ci nie służy, to według tej zasady pozwól sobie dać samej sobie 30 minut czasu odczekania i jeżeli przez te 30 minut ta potrzeba nadal cię męczy, to wtedy daj sobie pełną akceptację, żeby po tą rzecz sięgnąć, ale już sama świadomość tego, że ty jesteś przez te 30 minut w oczekiwaniu na tą rzecz, to już zaczyna cię wprowadzać na drogę odzwyczajania się od tego sięgania takiego kompulsywnego, że czuję potrzebę i bach, sięgam i biorę, nie?
Mhm. Mhm.
Tylko świadomie trwasz.
Tak.
I teraz W tej zasadzie, jeżeli nawet nie wyjdzie ci pierwszego razu te 30 minut i sięgniesz, okej, daj sobie na to przyzwolenie, pozwolenie i akceptację, że na ten moment twoje zasoby pozwalają ci tylko na tyle. Następnym razem, jak będziesz w podobnej sytuacji, może się okaże, że wytrwasz 5 minut i to też przybij sobie piątkę za to, bo to oznacza, że wytrwałaś już 5 minut dłużej niż poprzednio potrafiłaś.
Tak.
Kolejnym razem wytrwasz 15 minut, aż któregoś razu okaże się, że po tych 30 minutach szybko ci zleciały i po prostu ta potrzeba odchodzi. Staje się coraz mniej intensywna i coraz lepiej zaczyna wychodzić ten nowy nawyk.
Mhm. Tak, dokładnie to samo robię i proponuję i ja też właśnie wychodzę z takiego założenia właśnie, żeby nawet ta minuta, żeby poczekać nawet minutę, nam jest naprawdę ciężko nieraz z zegarkiem na ręku kilkanaście sekund poczekać. Już jesteśmy niecierpliwi, że tak powiem, tupiemy nóżkami i chcemy już, już, już na teraz, na już, na wczoraj.
O, to tak jak z wysyłaniem SMS-ów do mężczyzny, <laughs> jak za nim tęsknimy.
Ale to jest dosłownie to samo, bo tam jest ta emocja i to wydłużanie czasu polega na tym, że właśnie ta emocja zaczyna, ta fala opadać i wchodzi racjonalne myślenie. To jest to, co już my mamy zrobić, ale pod spodem tam chodzi właśnie o to, żeby wchodzić bardziej z emocjonalnego myślenia w racjonalne myślenie, o ile może emocjonalnego działania, impulsywnego, właśnie szybkiego, takim na już, tak? I tu właśnie jakby pod spodem chodzi o to, żeby przejąć kontrolę nad emocjami i wejść w racjonalne myślenie. Dokładnie. I temu to generalnie służy, tak? I bardzo ważne jest to, żeby właśnie niekoniecznie wymagać od siebie, żeby to było faktycznie, damy założenie 30 minut, tak? Ale to też nie ma reguły, bo to też zależy od tej siły bodźca, bo jeden nas triggeruje bardziej, inny mniej. Ja jeszcze zalecam jedną rzecz, żeby to testować w momencie, gdy jesteśmy w równowadze. Czyli gdy nie zaczynamy testować tego i wprowadzać, wdrażać tego w momencie, w którym to się zadziewa, czyli ja jestem właśnie w tym szale, ponieważ właśnie wtedy racjonalne myślenie jest zablokowane, w związku z czym my jesteśmy bardziej narażeni, że w ogóle nie zastosujemy tego. A jeżeli my mózg oswoimy wcześniej z tym ćwiczeniem, gdy jestem właśnie w równowadze i potrafię przejmować kontrolę nad jedzeniem, fajnie mi idzie, ale sobie to testuję, jakby celowo, dobrze siedzę sobie z tym zegareczkiem 30 minutek, dobrze, nic nie wiem, po posiłku, możemy być nasycone jako ćwiczenie tak w próżnię, tak? I mózg już zapoznaje się z tym, więc on sobie lepiej o tym przypomni w momencie kryzysowym.
łatwiej mu będzie to wdrażać i będzie zdecydowanie ta praca skuteczniejsza. To zauważyłam u swoich podopiecznych i u siebie też.
Wiesz co, wydaje mi się, że ta właśnie umiejętność czekania na jakiś efekt, oczekiwania na to, co my sobie wymyślimy, że chcemy, to jest tak naprawdę przełożenie na też inne aspekty naszego życia.
<laughs> No.
To nie tylko chodzi o jedzenie, ale na wyczekiwanie, nie? Na efekt końcowy w każdym obszarze naszego życia, czy na jakiś sukces zawodowy, czy na podwyżkę, czy właśnie na SMS-a od naszego mężczyzny, na wszystko tak naprawdę.
Tak, tak. Chodzi, dokładnie, to jakby przekłada się na inne obszary. Ja zawsze mówię, że praca nad swoimi słabościami, a jeżeli chodzi o temat na przykład wagi, czy właśnie takich tych używeczek typu między innymi słodkości, tak, to jest praca nad sobą, nad tym, co nas kusi, czemu nie umiemy się oprzeć. I jeżeli my nad tym u siebie pracujemy, to wzmacniamy siebie, wzmacniamy, właśnie uczymy się samokontroli, kontrolowania swojego zachowania i znaczy tak, ja nie podchodzę do osoby, która jest impulsywna, czy działa właśnie szybko, błyskawicznie i ktoś mi tam odpisze i dostanę epopeję na przykład całą natychmiast, bo jakby wiem, skąd to się bierze i dlatego jakby no nie śmiałabym nazwać takiej osoby, bo często ludzie mówią, bo wariat, wariatka, bo nie jak się zachowuje, wejdźmy głębiej, ale tak rzeczywiście ludzie przyjmują to i jakby klasyfikują. Taka osoba, która szybko reaguje, po prostu albo nie nauczyła się tego, albo nie jest świadoma tego, albo tak była reakcja w domu, więc to taka była, więc po prostu to przenosi. I na pewno jest jeszcze mnóstwo, mnóstwo innych przyczyn. A my to klasyfikujemy, że ona jest taka, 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 często się używa słowa, nie wiem, niezrównoważona, nienormalna i tak dalej. A jest to kwestia po prostu nawet właśnie tego wyuczenia się i na pewno w innych obszarach tak to działa i jakby społecznie to, co jest takie bardziej właśnie na powierzchni, tak jak patrzymy sobie, ja to mówię, pozory mylą, można to wypracować, tak. I społecznie jest to obecnie bardziej akceptowalne, żebyśmy były tacy, właśnie takie, to co jest kobiece, nieemocjonalne takie, nie? Żebyśmy były spokojniejsze, wytrwalsze i tak dalej, ale faktycznie społecznie ma to, przynosi nam bardzo dużo obecnie według tych panujących przekonań plusy, a nam z jedzeniem bardzo duże plusy, bo jak odroczymy w czasie, to lepiej możemy funkcjonować. Oczywiście tutaj jeszcze tylko dodam, jeżeli ktoś impulsywnie podchodzi do innych tematów i coś powie, to na przykład jeżeli mamy świadomość, że tak się dzieje, można przyjąć, że ta osoba za chwilę ochłonie i będzie, i możemy z nią wtedy porozmawiać, bez obwiniania jej, ale ludzie, faktycznie troszkę zmieniłam temat, ale poruszyłaś to <laughs> i mi popłynęło.
Ale ludzie, nie wiem, czy dobrze to, mam nadzieję, że to dobrze przekazuję i odbierasz sens i wy też odbieracie sens i społecznie jakby właśnie ciężko jest nieraz odwrócić pewne nasze zachowania, bo ludzie nam przykleją łatkę. W związku z czym, żeby tego nie przeżywać, dobrze jest społecznie faktycznie tę kontrolę, że tak powiem, wypracowywać. I tak, i to jest chyba na każdym innym polu. Świetnie to działa, można to przepracowywać naprawdę na takim obszarze jak jedzenie, zwłaszcza ciągotki do słodkiego. Także to jest świetna sprawa, masz rację.
Jeżeli dobrze zrozumiałam, to po prostu osoby, które są impulsywne, chaotyczne, właśnie takie nie potrafią wysiedzieć spokojnie, napotkają również większe trudności na drodze dietetycznej.
Tak. Tak.
Mhm.
Mhm. Bo to no po prostu wchodzi to w to codzienne tak samo odżywianie się, kiedy sięgamy po to jedzenie, jak jemy, stoimy w kuchni i już tam coś, po coś sięgamy. Nie jest to po prostu uporządkowane. Tak, może tak być, jak najbardziej. Często tak jest.
Czyli tak naprawdę...
Tylko są osoby, które się w tym przejadają, a są osoby, które zjedzą trochę i nawet jak mają ten chaos, to na przykład zachowają ten umiar, bo tam jeszcze wchodzi gospodarka hormonalna, owszem, przekonania z domu i ze środowiska najbliższego i tak dalej, ale te hormony też nas triggerują.
Mhm.
Jedna osoba zje w chaosie trochę i nie będzie, załóżmy, tyła i nie będzie przesadzała z tym słodkim, bo jej wystarczy trochę, a inna osoba będzie jadła nadstan i ona się nie powstrzyma po jednym cukierku, czekoladce, tylko ona zje, będzie tak w chaosie chodzić i zje kilo, nie? Na przykład. Tak.
Mhm.
Ten porządek w jedzeniu służy nam w długiej perspektywie czasu. Dlatego, że jeżeli my jemy w uporządkowany sposób, mam na myśli tutaj to regularne jedzenie chociażby, to nasze hormony tak nie są, że tak powiem, wyeksploatowane
Mhm.
i dłużej w życiu nam służą. Dodajmy też kobiety, do kobiet głównie tutaj to kieruję teraz, że cukier doprowadza do tego, że my się po prostu szybciej starzejemy. Szybciej mogą zmarszczki się pojawiać. Oczywiście papierosy zabijają witaminę C, ale ten cukier no, dobrze tam w procesie tam wieloletnim właśnie wpływa na to, że ta nasza skóra, nie tylko skóra, ale i organy szybciej się po prostu starzeją.
Nie ma tej regeneracji takiej.
Beatko, myślę, że podsumujmy to, o czym dzisiaj powiedziałyśmy. Wychodzi na to, że po prostu praca nad sobą w obszarze dietetycznym, jeżeli osiągniemy efekt uporządkowania jedzenia na talerzu, to zaowocuje też w naszej przestrzeni domu, bo ja słyszałam taką teorię, że porządek na talerzu równa się porządek w przestrzeni domu, równa się porządek miłości, równa się porządek w finansach. Czyli jeżeli my na coraz większej liczbie obszarów naszego życia wprowadzimy harmonię, ład, pewną regularność, no właśnie porządek, to to zaowocuje również na innych obszarach naszego życia i będzie miało wpływ na kształtowanie nowej wersji samej siebie.
Tak, masz rację i warto, tylko to jest tak, że to się dzieje, jak zauważamy to, że to faktycznie się przenosi i świadomie możemy też to wykorzystać, żeby to też przenieść. Czyli są osoby, które jakby wychwytują te kropeczki, które później łączą w jedną całość. Jedni szybciej, drudzy wolniej. I jak ty teraz podpowiedziałaś to właśnie, macie, kochani, gotowy przepis, jak to się dzieje, bo to się tak dzieje, to można to świetnie właśnie wykorzystać, żeby to nie było tylko tak, że jest w jedzeniu, tak się dzieje w jedzeniu, ale ten sam proces zadziewa się w kolejnych i innych obszarach, więc możecie już to przenieść na inne obszary, bo to dosłownie jest taki sam mechanizm i też tak uważam. Ja zawsze właśnie mówię, praca nad sobą właśnie z tym jedzeniem to jest praca, która jest tą najtrudniejszą robotą, którą możemy zaaplikować później w inne obszary. Dokładnie tak, świetnie to powiedziałaś, także dziękuję Ci sama, ja dziękuję Ci też za to, że to tak pięknie podsumowałaś.
Tak i myślę, że w tym właśnie procesie porządkowania różnych obszarów swojego życia ważna jest uważność, to co powiedziałaś, nie? Żeby być uważną na moment, kiedy mamy impuls i jak pracujemy z tym impulsem.
To jest ten momencik jeden, żeby go wychwycić i przejąć nad nim kontrolę. Tu się zatrzymać.
I teraz słuchajcie,
Tu właśnie to jest to stop. To jest, wchodzi te 30 minut, czy minuta, czy 15 sekund, nie? Powolutku.
I teraz cała trudność właśnie polega na tym, że jeżeli my funkcjonujemy bardziej w energii męskiej, to nam brakuje tej uważności.
A i cierpliwość.
Bo żeby coś móc zauważyć, my potrzebujemy zwolnić, potrzebujemy zrobić przestrzeń pomiędzy naszymi myślami, wyciszyć się, żeby rzeczywiście ten obraz mógł pojawić się przed naszymi oczami, żebyśmy mogły przemyśleć, co my czujemy, że to jest impuls i zastanowić się, czy to jest impuls na pewno fizjologicznego głodu, czy to jest impuls głodu emocjonalnego i w zależności od tego dobrać działanie.
Tak. Tak. Kobieta musi to mieć. Tak, bo kobieta musi mieć właśnie tę przestrzeń. Jak my sobie tak nakładamy w ciągu dnia to, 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 to i tam nie ma w ogóle, jest od razu pęd, to się właśnie gubimy. Mężczyzna szybciej wchodzi w logiczne myślenie, męska energia szybciej się odcina, nie?
od tej emocjonalności i szybciej wejdzie w zarządzanie sobą, a my potrzebujemy więcej tego czasu, aby te emocje zostały właśnie, my świadomie musimy naszą korą przedczołową przejąć kontrolę nad naszą emocjonalnością i dlatego my tu potrzebujemy więcej tego czasu i my nie możemy być tak załadowane zadaniami, jak nieraz mogą być załadowani, że tak powiem, mężczyźni, bo oni i tak sobie z nimi szybciej poradzą. Znaczy mówią, że kobiety sprawnie działają, ale mi chodzi o perspektywę czasu, dłuższy przedział czasu, bo jak nami zawładną emocje, no to my, owszem, jak jesteśmy w wielu zadaniach, tam nie wiem, gotuję, tu patrzę na dziecko i tak dalej, to płynie, ale mówimy o takich zadaniach, które wymagają od nas wdrożenia naszego nowego zachowania, stworzenia czegoś nowego. Tu potrzebna jest większa uwaga, a to jest stworzenie nowego naszego zachowania. I w tym właśnie tworzenia nowego mężczyźni są sprawniejsi, bo oni odetną się od pozostałych spraw i są w tym jednym pudełku, czy tam, nie wiem, szufladce, jak to się tam nazywa.
Mhm.
A my mamy myśli, emocje i nam po prostu kotuje się w głowie, a jak mamy temat z jedzeniem, sięgamy po to jedzenie, tak, żeby sobie podnieść ten nastrój, lepiej się poczuć, ulżyć sobie, gdzie generalnie temat nie jest wcale rozwiązany, bo my nie rozwiązujemy tego tematu, tylko go zajemy, uzależniamy się bardziej od słodkiego i dalej z tematem wchodzimy, bo zaraz jesteśmy, znowu się źle czujemy, bo się najadłam, bo tam gdzieś się zrobi za dużo, no tam potem mamy cały szereg jeszcze kolejnych nowych myśli, więc tak,
No jeszcze wyrzuty sumienia, że poległam, że coś sobie obiecałam, a znowu zawiodłam.
no tak i znowu wymagamy od siebie bycia tymi perfekcyjnymi, prawda? Także tak, to w tej kobiecej energii właśnie ten czas jest potrzebny, tak, żeby zrobić to przejście, wychwycić i przejście i żeby wejść w tę kontrolę. Mhm.
Mhm. Także moim zdaniem w całym procesie odsładzania czy odchudzania w ogóle pracy w obszarze dietetycznym tak naprawdę wyłania się mi przed oczami taki obraz kobiety, która powinna umieć przeklikiwać się z męskiej energii w żeńską energię i odwrotnie, bo tak jak powiedziałaś, jeżeli my mamy napad głodu, na przykład emocjonalnego, to dobrze by było przeklikać się znowu w męską energię, żeby na ten moment ugasić ten pożar, czyli chwycić po jakieś narzędzia właśnie odcięcia, stanowczości, obiecania sobie, czegoś takiego, ale za chwilę móc przeklikać się w energię żeńską, żeby znowu nasz wewnętrzny mężczyzna nie podeptał po nas, że jesteś słaba, że nic ci nie wychodzi, że znowu zawiodłaś.
Tak.
To jest bardzo trudna umiejętność i szalenie, szalenie ważna w całym tym procesie.
Tak, pięknie.
Tak, ale jest ona i musi oczywiście upłynąć czas, tutaj jest potrzebna wytrwałość, ale jakby bez tego opanowanie jedzenia słodyczy w zdecydowanej większości przypadków jest niemożliwe, bo to się dzieje wtedy na chwilę, i czyli wchodzimy w takie nie jem nic, a potem objadam się, nie? Nie jem nic i taki mamy błędne koło, cały czas w tym tkwimy. Więc jakby to jest to nauczenie się tego i właśnie pozwolenie sobie na to, że to będzie proces, że to może zająć jakąś taką no, większą, że tak powiem, ilość czasu, jest to niezbędne.
Dobra, myślę, że tym miłym akcentem zakończymy nasze dzisiejsze rozważania.
Rozmowa. Mhm.
W przyszłym odcinku albo będziemy jeszcze kontynuować temat odsładzania, albo zaczniemy już obszar relacji z jedzeniem. Jak budować relacje z jedzeniem i co to w ogóle jest, żeby lubić jedzenie, zaprzyjaźnić się z jedzeniem i pokochać jedzenie.
Pewnie, do zobaczenia.
Do widzenia, trzymajcie się ciepło, cześć!
Cześć Wam.